Uważaj na siebie, dobra? Słyszysz mnie? Mówię do ciebie.
27 września o godzinie 8 na Mokotowie rozpoczyna się silne natarcie niemieckie. Resztki oddziałów AK bronią się jeszcze w rejonie Bałuckiego, Wiktorskiej i Belgijskiej. Po przeanalizowaniu sytuacji strona polska wysyła parlamentariuszy celem pertraktacji w sprawie ewakuacji ludności cywilnej i rannych oraz ustalenia warunków kapitulacji dzielnicy. Generał von dem Bach zapewnia parlamentariuszy, że powstańcy będą traktowani zgodnie z postanowieniami konwencji genewskiej. Mimo tych obietnic na ulicy Dworkowej, mniej więcej tu, gdzie teraz jesteśmy, nieprzyjaciel morduje około 120 osób. Są to głównie powstańcy, którzy nie zdołali dotrzeć kanałami do Śródmieścia i zawrócili na Mokotów. Około południa Mokotów kapituluje. Generał Antoni Chruściel, Monter, nakazuje podpułkownikowi Józefowi Rokickiemu, Karolowi, natychmiastowy powrót ze Śródmieścia na Mokotów. W nocy z 27 na 28 Karol wyrusza z powrotem na Mokotów, przejście kanałami okazuje się jednak niemożliwe. Około godziny 16 w Śródmieściu, na środku Alei Jerozolimskich, w okolicy Placu Starynkiewicza, spotykają się polscy i niemieccy parlamentariusze. Drugie spotkanie następuje o godzinie 17:30. Polscy parlamentariusze udają się w głąb pozycji niemieckich. Niemcy rozpoczynają przygotowywaną od blisko tygodnia operację Sternschnuppe, spadająca gwiazda, której celem jest likwidacja grupy Kampinos. Oddziały z Kampinosu koncentrują się w rejonie Roztoki. Późną nocą opuszczają puszczę.